Jedziemy właśnie do Warszawy, proszę bardzo.
Ale przydałby się jakiś mikrofon.
Good. Good.
Czemu tego nie nagrałaś, jak się przewróciłem?
Wyszło trochę śmiesznie. Kupiliśmy karty i wyszło trochę śmiesznie. Szukaj naszego tego samolotu. jedenaście.
No to nie jest.
Dobra, ogólnie trochę opowiem, bo a, trochę się działo dużo. Mm, na lotnisku czekaliśmy trzy godziny na transfer, bo nasz lot się opóźnił dwie i pół godziny i musieliśmy właśnie czekać te trzy godziny na transfer. Już na lotnisku, jak przylecieliśmy o jedenastej, dopiero przed piętnastą wylecieliśmy z, wyjechaliśmy z lotniska, no i e, pan nas rozwiózł, Adama, mojego brata, <laughs> ro, e, odwiózł do jego host rodziny. E, potem zawieźliśmy taką Hani do akademików e, i mnie do mojej host rodziny i tutaj mnie pan odprowadził. Hmm, dziewczyny pokazały, gdzie mam iść na autobus. <laughs> Byłam już w sklepie. Little snack. I się rozpakowałam. I teraz się chyba pójdę spać. <laughs> Opowiem wam, co dzisiaj było. Wyglądam strasznie, bo byłam przygotowana, przygotowana na to, że ja pójdę tam a na godzinę max dwie, a nie na cały dzień. No padam, ale fajnie było. Poznałam masę ludzi. Nie pamiętam ich imion. Serio. Dzisiaj był dzień organizacyjny, więc co my tam robiliśmy w ogóle? Najpierw poszliśmy na prezentację, uzupełniliśmy dane nasze. Ja podam im mój angielski numer. Potem poszliśmy w dwóch grupach na zwiedzanie miasta. Później się rozdzieliliśmy, poszliśmy na lunch do jakiejś restauracji nad morzem. Potem po plaży poszliśmy do baru, bo tam było spotkanie zapoznawcze sześćdziesięciu do stu osób. My English is not good. O, tak mówię wszystkim, których poznaję. Jak, jak coś nie wiedziałam, to od razu wait, wait. Google Translator is my friend. Okej. Zaczęło padać, jak akurat wracałyśmy. Spotkałam jedną koleżankę z domu, więc wracałam, <laughs> nie wracałam sama. Super, bo codziennie kogoś spotykam, nas tu jest siódemka razem i codziennie z kimś wracam albo jadę do, więc <laughs> fajnie, że nie jadę sama. A dzisiaj miałam tak późno zajęcia. No, do osiemnastej dwadzieścia. Jutro mam na dwunastą. Teraz będę sobie chillować, bo jutro wstanę, ogarnę się i pójdę i wrócę i nice, see you tomorrow. Yeah. <gasps> Good! I wait, oh, no. <laughs>
Hello everyone, my name is Myra. I'm a British influencer. Of course I am. And she is also a British influencer.
To jest nasza tajemnicza droga, ścieżka, którą znalazłyśmy po drodze.
Uh, secret way.
<laughs> Ale...
Beautiful, isn't it?
<laughs> I teraz, nie wiem, znalazłyśmy takie miejsce <laughs> with Myra and y, idziemy po prostu przed siebie. Zobaczymy, gdzie nas to doprowadzi. Yes.
I love cats.
<laughs> I y, słyszałam Polkę, więc może ją znajdziemy. Zobaczymy. <laughs> Bye!
Bye!
Już ładnie?
No.
Co?
Influenceriana.
No. Yeah, me. Dobra, ogólnie umówiłam się z Adamem na miejscu, więc zobaczymy, co to będzie, bo idziemy teraz do kościoła zobaczyć. Eee, I zobaczymy, co to będzie. <laughs> Ale kurczę, ta okolica mega. Ja bym mogła tu mieszkać. Sami zobaczcie. Pięknie, dużo drzew, dużo zieleni. I jak jechałam, to było mega, mega, mega dużo parków. Pięknie. <laughs> Okej. Byliśmy z Adamem w Starbucksie na śniadanie. Na śniadaniu. Eee, I teraz e, spóźniłam się na autobus, a tu dzisiaj kursują co godzinę. Jechałam jakimś innym, wysiadłam gdzieś tam i idę teraz na nogach. Ale bliżej niż bym szła z centrum, więc good.